Każdy z nas ma swoją historię. Jedni zapisują ją w pamięci innych, a niektórzy w historii świata. Witaj na kanale 5 minut o człowieku. Dzisiaj bohaterem będzie Elon Musk. Urodził się 28 czerwca 1971 roku w Pretorii, w Republice Południowej Afryki. Od najmłodszych lat było jasne, że to dziecko myśli inaczej niż reszta. Uwielbiał książki, fantastykę naukową i komputery, a swój pierwszy program komputerowy sprzedał, mając zaledwie 12 lat. Dorastając, Musk nie miał łatwo. W szkole był prześladowany, a rodzinne relacje także należały do skomplikowanych. Jednak ta mieszanka outsiderstwa i ambicji ukształtowała w nim cechę, która powróci w jego dorosłym życiu. Obsesję na punkcie działania mimo przeciwności. W wieku 17 lat postanowił opuścić RPA, by uniknąć obowiązkowej służby wojskowej i zbliżyć się do świata technologii. Najpierw przeniósł się do Kanady, a później do Stanów Zjednoczonych, miejsca, które szybko stało się jego idealnym środowiskiem. Jego pierwszym poważnym sukcesem był Zip2, firma tworząca przewodniki internetowe dla gazet. W 1999 roku Compaq kupił ją za prawie 300 milionów dolarów, a Musk stał się milionerem jeszcze przed trzydziestką. Ale nie zamierzał spoczywać na laurach. Zarobione pieniądze zainwestował w kolejne przedsięwzięcie. Firmę X.com, która po połączeniu przekształciła się w PayPal. To właśnie ta platforma płatnicza ugruntowała jego pozycję jako jednego z najodważniejszych przedsiębiorców nowej ery internetu. W 2002 roku eBay kupił PayPal za 1,5 miliarda dolarów. To był moment, kiedy większość ludzi spokojnie kończyłaby karierę i kupiła sobie wyspę. Ale Musk nie był większością ludzi. Kolejny krok – kosmos. W 2002 roku Musk założył SpaceX, bo miał jedno z tych marzeń, które dla większości osób brzmią jak scenariusz filmu science fiction. Kolonizacja Marsa. Pierwsze trzy starty rakiety Falcon 1 zakończyły się katastrofą. Firma stała na krawędzi bankructwa. Musk musiał zdecydować, czy inwestować ostatnie pieniądze, które mu zostały, i zaryzykować wszystko. Zaryzykował. Czwarty start okazał się sukcesem. Chwilę później NASA podpisała SpaceX ogromny kontrakt, który uratował firmę. Dziś SpaceX regularnie wysyła rakiety, ląduje nimi pionowo i przygotowuje się do misji na Marsa.
Marzenie przestało być fantazją. Jest tylko kwestią czasu. Równolegle Musk zaangażował się w Teslę, firmę, która miała zmienić sposób, w jaki myślimy o samochodach. Niewielu wierzyło, że pojazdy elektryczne mają przyszłość. Dziś Tesla jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych producentów aut na świecie, symbolem innowacji i technologii. Musk dołożył do tego również Solar City, Hyperloop, Powerwall i kolejne projekty mające zmienić energetykę i transport. Ale Musk to nie tylko sukcesy, to również kontrowersje, impulsywne decyzje, nieprzewidywalne tweety, twarde zarządzanie firmami, nagłe deklaracje i zachowania, które potrafią zaskoczyć nawet jego największych fanów. Jednak jedno trzeba mu oddać: jego działania, niezależnie od opinii, kształtują przyszłość technologii jak mało kto. Elon Musk to połączenie wizjonera, przedsiębiorcy, marzyciela i ryzykanta. Człowiek, który raz za razem udowadnia, że to, co dziś wydaje się nierealne, jutro może być normą. To były twoje 5 minut o Elonie Musku. Jeśli chcesz poznać kolejnego człowieka, który zmienił świat, zostań ze mną. Do usłyszenia w następnym odcinku.